My młodzi pielgrzymi,
My młodzi pielgrzymi,
dziś przyrzekamy,
dziś przyrzekamy,
słuchać przewodnika,
słuchać przewodnika,
czyli księdza Zbycha,
czyli księdza Zbycha,
także pozostałych,
także pozostałych,
kapłanów, kleryków,
kapłanów, kleryków,
również porządkowych,
również porządkowych
i sióstr sekretarek,
i sióstr sekretarek,
chętnie nosić tuby,
chętnie nosić tuby.
No to coś słabo było. Jak myślicie?
Nie! Głośniej!
Słabo?
Pięć razy niech powtórzą.
Chętnie nosić tuby.
Chętnie nosić tuby.
No to mamy z głowy już tuby na do końca polityki.
Dziewczyny najbardziej
A dziewczyny to normalnie.
Ale dziewczyny nie powtórzą.
I ściskać kabelek.
I ściskać kabelek.
Wyciągać śpiewniki.
Wyciągać śpiewniki.
I próbować śpiewać.
I próbować śpiewać.
Ta zwrotka jest do powtórzenia. Słabo było, no nie?
Tak.
Aha, wy też w tamtym roku żeście się nie popisali. Ja szczerze mogę tak mówić, bo mnie w tamtym roku nie było. Wyciągać śpiewniki.
Wyciągać śpiewniki.
I próbować śpiewać.
I próbować śpiewać.
Sprawdzimy to jutro, sprawdzimy. Zawsze też miłować.
Zawsze też miłować.
Każdą siostrę brata.
Każdą siostrę brata.
Tego nas uczyła.
Tego nas uczyła.
Święta Małgorzata.
Święta Małgorzata.
Myć codziennie nogi.
Myć codziennie nogi.
By był zapach błogi.
By był zapach błogi.
Z rana jeść jabłuszko.
Z rana jeść jabłuszko.
I posprzątać łóżko.
I posprzątać łóżko.
Dużo się uśmiechać.
Dużo się uśmiechać.
I rączkami klaskać.
I rączkami klaskać.
By z większym zapałem.
By z większym zapałem.
Głosić Pana chwałę.
Głosić Pana chwałę.